Dobrze. Dzień dobry, witamy w Racjonalista TV. Dzisiaj z kolegą redaktorem Jackiem Tabiszem porozmawiamy o Konfederacji Helweckiej, czyli szwajcarskiej, czyli takim dziwnym, egzotycznym kraju, który robi wszystko we własny sposób. Coś jak Szwecja, tylko jeszcze inaczej. Czy zauważyłem taki dwugłos w sprawie Szwajcarii, że tak jak są ludzie, którzy uważają Szwajcarię za po prostu jakiś raj na ziemi, jako taki kraj, który ma znakomity pomysł na wszystko, który jest przyszłością świata wręcz i na który warto obserwować, żeby się dowiedzieć, jak to będzie działało i chwalą wtedy też tą Szwajcarię. Ale mamy także ludzi, którzy uważają, że ustrój szwajcarski, nawet ten, zwłaszcza ten kanton Appenzell i ten drugi, którym są jeszcze jest resztki demokracji bezpośredniej, przetrwało, jest to ustrój anachroniczny, a kraj ten nie ma za wiele do zaproponowania. Sytuacja jest szczególna, górska, neutralna. Także i uważa się, że ten kraj raczej reprezentuje przeszłość niż przyszłość. Zazwyczaj to decyduje o podejściu pozytywnym lub negatywnym do Szwajcarii. Ja może swoje zagajenie tematu skończę żartem o Szwajcarii, który brzmi w ten sposób, że jest taki dowcip o Włoszech i Szwajcarii, czyli że we Włoszech elity przez cały renesans, barok i średniowiecze podrzynały sobie nawzajem gardła, ale jednocześnie stworzyły wybitną kulturę, rzeźby, malarstwo, prawda, Leonardo i tak dalej. Podczas gdy Szwajcaria 500 lat pokoju i demokracji i co? Zegar z kukułką, tak? To jest takie uproszczenie. O, za chwilę jeszcze wrócę do tematu. W Szwajcarii wcale nie było tak pokojowo, ale może oddam na razie głos tobie.
Znaczy, no ja bym nie przesadzał, bo jednak Szwajcarzy mają trochę wybitnych osiągnięć takiej inżynierii precyzyjnej, wiesz, w optyce.
No to jest dowcip, więc... Mhm. Mhm.
Także no wiesz, no nie jest bardzo duży kraj, także już nie przesadzajmy. Włochy są dużo większe, tak jak liczyć Włochy całościowo.
Dobrze.
Także czegoś tam Szwajcarzy dokonali.
Mhm.
Ja natomiast no, nigdy nie byłem jakimś wybitnym zwolennikiem ich systemu politycznego, może dlatego, że bardzo często o Szwajcarach rozmawiałem z Francuzami we Francji, którzy często w Szwajcarii bywają, czasem tam pracują, bo jakby nie ma tej bariery językowej, przynajmniej z częścią Szwajcarii, a pensje są bardzo atrakcyjne, również dla Francuzów w Szwajcarii.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i to ogólnie zwykle głosy o Szwajcarii to były skargi. Na 10 czy tam osób, tak wiesz, na 10 osób, które bardzo hejtowały Szwajcarię, spotykałem jedną, która tą Szwajcarię lubiła. No i jakie zarzuty wobec Szwajcarii można mieć? No, To, że ta taka jakby wspaniała demokracja wszędzie, wokoło i wszędzie i tak dalej, no sprawia, że często niektóre decyzje są skrajnie wsteczne, konserwatywne, takie obskuranckie. No chociażby najprostszy przykład, że dopiero w latach 80.
Mhm.
w niektórych kantonach wprowadzono w ogóle prawo wyborcze kobiet. No więc w tym momencie można się zastanowić, czy to jest taka super demokracja, skoro w Szwajcarii wprowadzono prawo wyborcze 60 lat później niż w wielu krajach, łącznie z Turcją, tak?
Tak, to jest zastanawiające.
Która jest bądź co bądź jakoś tam muzułmańska, wtedy była dosyć laicka, no ale to nie jest raczej powód do chluby, tak?
Mhm.
Inne rzeczy, no to chociażby to, że wrażenie państwa policyjnego, że wszyscy na wszystkich patrzą, no bo to są jakby takie malutkie państewka, te malutkie kantony, które mają takie bardzo restrykcyjne rządy i mnóstwo ludzi mnóstwo ludzi zaangażowanych politycznie, co w sumie u nas jest marzeniem, że ludzi w ogóle polityka nie obchodzi, że społeczeństwo jest obojętne, a tam jest druga skrajność, że chodzą tacy ludzie i się patrzą, o, on źle zaparkował, telefon, tak?
Mhm. Mhm. Drobiazgowe reguły. <laughs> Właśnie. Druga skrajność. Mhm. Tak, jest coś takiego.
Od razu rekwirują samochód, później na zawsze ustawy, żeby nikt nie śmiał się źle zaparkować, najlepiej mu uciąć łeb, tak?
Mhm.
Później coś tam, no tak trochę przesadzam, ale to trochę tak wygląda, że taki człowiek z zewnątrz, który tam mieszka, który tam pracuje, ma wrażenie takiego skrajnego zamordyzmu.
Oczywiście.
Może nie we wszystkich kantonach, ale w niektórych na pewno, że po prostu no normalnie w dużym państwie to to, że ta władza się rozmywa, że jednak działa na pewnym poziomie abstrakcji, tak?
Jest gdzieś daleko, powoduje. Mhm.
Że jest jakaś abstrakcja, że jest jakieś prawo.
Daje takie pole przestrzeni wolnościowej większe.
I oczywiście dobrze, żeby to działało fajnie, ale jednak niedobrze jest czuć jakiegoś wielkiego brata nad sobą, jakby ktoś obserwował nas krok po kroku.
Mhm. Oczywiście.
Także to, że większość ludzi nie jest aż tak mocno zaangażowana politycznie, a nawet jeśli jest, to że od ich jakiejś tam obserwacji to jeszcze upływa długi czas, ta ich obserwacja się międli, różne tam gremia to rozpatrują i ogólnie to po wielu latach staje się co najwyżej jakimś tam przyczyną.
Mhm. Mhm. Mhm.
No to nie wygląda jak jakaś taka super samorządowa idylla, gdzie ludzie tam sobie robią ścieżki rowerowe w wymarzonych miejscach, wiesz, że puszczają różowe baloniki na urodziny córki, tam cały naród się zrzuca, tylko to wygląda trochę gorzej, nie?
No właśnie, właśnie. Mhm.
Do tego jeszcze, no.
Trochę gorzej, tak. Znaczy w Niemczech jest stereotyp Szwajcara jako człowieka, który ma tą mentalność kalwińską już w taki sposób rozwiniętą, że on rzeczywiście jak ma jakieś pieniądze, to je strasznie ukrywa, a samochód kupi gorszy, skromniejszy niż mógłby sobie spokojnie pozwolić. Wszystkim się martwi i za każdym razem liczy się z groszem w stopniu wręcz niesamowitym. Jest pesymistą życiowym i stara się zabezpieczyć na wszystkie możliwe wypadki. I w historii Szwajcarii, no zwłaszcza w czasie II wojny światowej, było to widoczne, że oni rzeczywiście starali się zabezpieczyć na wszystkie możliwe wypadki. Powołali cały kraj praktycznie co piątego Szwajcara do 850 tysięcy żołnierzy, to jak na Szwajcarię to ogromna liczba żołnierzy, w tym mnóstwo górskich strzelców wyborowych, także byłoby trudno zdobyć ten kraj. Jednocześnie wysłali sygnał Trzeciej Rzeszy, że jeżeli Trzecia Rzesza spróbuje zająć Szwajcarię, no choćby żeby okrążyć Francję na przykład, ale już także później, W późniejszym etapie II wojny światowej, że to oni wysadzą tory, zniszczą swój własny kraj, że są na coś takiego gotowi. Także to takie przygotowanie na każdą ewentualność, ono może budzić sympatię, ale równie dobrze może budzić też pewnego rodzaju takie przerażenie, że Szwajcarzy są tacy strasznie, strasznie się jakby asekurują. Jest jeszcze ta kwestia oczywiście szwajcarskiej neutralności, która została pierwszy raz zadekretowana jeszcze w XVI wieku, tylko że nikt jej nie uznawał. W 1815 ją powszechnie uznano na Kongresie Wiedeńskim. I później Austria, chociaż tą neutralność niby szanowała, to Austria się co chwilę wtrącała w sprawy wewnętrzne Szwajcarii. To jest dosyć ciekawe. Szwajcarzy oczywiście próbowali wierzgnąć przeciwko temu. Ale i co jest ciekawe, że szwajcarskie dzieje idą trochę innym trybem niż dzieje innych państw. W związku z tym można się zastanawiać, czy ustrój szwajcarski, który jest właściwie, no nie jest to ustrój tak naprawdę jednego państwa, tylko kilkunastu państewek, które właściwie stworzą rodzaj małej Unii Europejskiej, bardziej niż jakiegoś państwa typu Belgia na przykład choćby. Czy ten ustrój nadaje się na kopiowanie w Europie? Bo są ludzie, ja znam osobiście też profesora Tadeusza Wallasa, on jest na przykład miłośnikiem tej idei, zwolennikiem idei, że to jest świetny wzorzec dla Unii Europejskiej. Podobne pomysły ma też angielski minister Andrew Selous z Partii Konserwatywnej. Także są ludzie, którzy tak uważają. Są ludzie, którzy uważają, że ich sytuacja jest tak unikalna przez sam fakt neutralności, że nijak nie da się tego powtórzyć, bo właściwie Szwajcaria polityki zagranicznej nie prowadzi de facto, tak naprawdę. Ona prowadzi ją tylko na zasadzie takiej idealistycznej, że jest ten stworzony pod koniec XIX wieku Czerwony Krzyż i tam rzeczywiście coś się dzieje, ale to jest tak zawsze takie idealistyczne, że to jest miejsce, gdzie obradują, ponieważ to jest neutralne miejsce, to można tam pogadać, ale w sumie równie dobrze Bruksela pełni tą rolę. A jednocześnie Bruksela, jak Paul-Henri Spaak pokazał, że Belgia wcale nie jest takim oddzielonym krajem, tylko właśnie chce wpłynąć na całą Europę, chce się tym idealizmem dzielić, Szwajcarzy natomiast nie. Natomiast ciekawą jest rzeczą to, że Szwajcaria uchodzi za kraj niezwykle spokojny, podczas gdy tam były tak zwane wojny wilmigierskie. To były środek XVII wieku, to była wojna religijna, protestancko-katolicka, protestanckie kantony kontra katolickie. I taka rzecz się powtórzyła na samym początku XVIII wieku, była kolejna taka wojna. I to była naprawdę krwawa wojna. A troszkę przed wiosną ludów, pod wpływem niektórych liberalnych idei, które się pojawiły z monarchią lipcową we Francji, 1830 rok, Zaczął się tworzyć taki agresywny, to trochę dziwnie brzmi, ale agresywny, taki radykalny liberalizm, który miał większe poparcie w miejskich kantonach, które były zazwyczaj protestanckie i spowodowała się kolejna, tworzyła się z tego kolejna wojna religijna, która trwała bardzo dużo lat, bo to trwało między, o ile pamiętam, 1837 do 49, 51, 52, 53. Także to jest przykład tego, że oni w czasie Wiosny Ludów mieli swoją własną Wiosnę Ludów, która nie była ni mniej krwawa, ni mniej zawzięta. Także ten opis Szwajcarów jako ludu, który jest zawsze tolerancyjny, spokojnie wcina ser i tak dalej, w pięknych górskich poboczach mieszka. I no właśnie, banki są oskarżane
Chociażby te pieniądze obrabowane od Żydów przez nazistów, tak?
od Żydów. Tak, właśnie z tym obrabowaniem jest kwestia dosyć dziwaczna i skomplikowana, dlatego że rzeczywiście szwajcarscy bankierzy przechowywali bogactwa Żydów, uciekinierów i nie tylko Żydów, w ogóle uciekinierów przed III Rzeszą, przed nazistami z całej Europy. Podobnie jak to robili zresztą Portugalczycy, tylko na mniejszą skalę. Zresztą Szwajcaria i Portugalia, te kraje, tak samo jak Szwecja, neutralne, wszystkie wzbogaciły się w czasie II wojny światowej.
Wiadomo.
Szwajcaria najbardziej, ze względu właśnie na to, że była taka preferowana i uchodziła za niezdobytą twierdzę. Co jest oczywiście przesadne, ale na pewno byłoby trudno. Natomiast naziści także zostawiali tam swoje bogactwa czasami. Niektórzy tyrani, kacykowie także to jest ich ze względu na tą do niedawna utrzymującą się dopiero do parę lat temu dosłownie pod naciskiem USA i niektórych krajów zachodnioeuropejskich tą automatyczną i pełną tajność kont zniesiono.